Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was nowy stojak na rośliny. Jest on do kompletu do tych koszy, które Wam ostatnio pokazywałam. Osłonka jest pleciona, do tego jest jeszcze zabezpieczona folią, więc duży plus. I do tego mamy jeszcze taką metalową czarną podstawę. Cały stojaczek kosztuje 60 zł, a wymiary mamy tutaj 25 na 35 cm. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was nowe kubeczki. Pojawiły się też bardzo fajne dzbanki, które są szklane i mają metalową pokrywkę. Mam też dla Was nowy bieżnik, który idealnie sprawdzi się na lato. Zrobimy sobie też przegląd działu kuchennego, a pod koniec filmiku mam dla Was transporter dla zwierząt, który jest hitem, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczniemy sobie od nowego odświeżacza powietrza, który jest w czarnym ceramicznym opakowaniu. Do tego ma jeszcze do kompletu czarne patyczki, więc hit. Zapach bardzo mi się podoba, ponieważ mamy tutaj pomarańcze i pachnie to obłędnie. Do tego popatrzcie, jak on jest fajnie zapakowany w taki czarny kartonik ze złotymi napisami. No po prostu idealna opcja na prezent. W końcu pojawiły się nowe kubeczki, mają taki prosty kształt, kosztują tylko 6 zł, a pojemność mamy tutaj 350 ml. Mamy dwa nadruki do wyboru. Pierwszy na białym tle mamy tutaj taki nadruk polnych kwiatów, wygląda to trochę jak łąka, no powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Natomiast drugi też jest w kolorze białym i mamy tutaj taki nadruk zielonych liści. Obok też znalazłam bardzo fajne kubki, one są w kolorze fioletowym, do tego są takie paseczki i jeszcze środek mają biały. Również kosztują 6 zł i są troszeczkę mniejsze, ponieważ pojemność mamy tutaj 340 ml, ale tutaj obok znalazłam ten sam kubek jeszcze w takim kolorze ciemnozielonym. Już chciałam iść dalej, ale zobaczyłam, że tutaj na dole pojawiły się nowe dzbanki, które są szklane. Wykonane są z takiego grubszego szkła, przez co są troszeczkę ciężkie. Do tego mają metalową pokrywkę z uszczelką, więc duży plus. Ona ma też sitko, więc nie musimy ją ściągać za każdym razem, kiedy chcemy sobie nalać jakiegoś napoju. Dzbanek kosztuje 25 zł, a pojemność mamy tutaj 1,4 litra.
Do mnie do PEPCO dojechała spora dostawa rzeczy do kuchni i popatrzcie, cały ten metalowy komplet akcesoriów jest dostępny. I z tego zestawu mam dwie rzeczy. Pierwsza to jest ta łyżka cedzakowa, ona kosztuje tylko 8 zł. Powiem Wam, że mam ją już od jakiegoś czasu i jestem z niej zadowolona. Świetnie się sprawdza do pierogów i nie tylko. Mamy też dostępną jeszcze jedną łyżkę cedzakową, chociaż bardziej jest to takie sitko. Ale na przykład moja znajoma kupiła sobie te sitko i używa go jako taką łyżkę cedzakową i bardzo sobie chwali. Kolejna rzecz, którą Wam gorąco polecam, to jest ta metalowa trzepaczka rózgowa. Ona kosztuje tylko 5 zł, też już ją mam od jakiegoś czasu i bardzo dobrze mi się sprawdza. Ten tłuczek do ziemniaków też jest godny uwagi, ponieważ ma świetny kształt, do tego jest dobrze wykonany, no i kosztuje tylko 7 zł. Ja mam w domu tłuczek, który ma dokładnie taki sam kształt i nie zamieniłabym go na żaden inny, ponieważ świetnie ubija ziemniaki, wiecie, tak nie rozciera je po garnku, jakbyście to robili łyżką albo widelcem, tylko te ziemniaczki są takie fajne, puszyste. A tutaj mamy łyżkę do makaronu, która kosztuje tylko 7 zł. Powiem Wam, że ja takiej łyżki nigdy w domu nie miałam i nigdy jej nie używałam. Ja zazwyczaj makaron odcedzam na sitku i od razu porcjuję go na talerzach i też polewam sosem, ale napiszcie w komentarzach, czy któraś z Was używa takiej łyżki i jak Wam się ona sprawdza. Czekam na Wasze komentarze. Mamy też chochlę, która kosztuje 8 zł. Oraz tarkę z drobnymi oczkami, która kosztuje tylko 5 zł. Dojechała też spora dostawa wazonów i ten jest świetny, ponieważ jest taki duży i prosty. Idealnie się sprawdza do stroików. Widziałam na TikToku, jak dziewczyny do takich wazonów dają piasek, muszelki, albo na przykład na święta Bożego Narodzenia dają bombki i świetnie to wygląda. Oczywiście ten standardowy wazonik, który zawsze jest PEPCO, też się pojawił. On ma taki klasyczny kształt wazonu i kosztuje tylko 6 zł. Ale mamy tutaj coś ciekawego, ponieważ jest to taki wazon a la puchar, jest wysoki, do tego ma taki fajny kształt i kosztuje tylko 15 zł.
Znalazłam też bardzo fajny bieżnik, który jest wykonany z takiej słomki. Fajnie to wygląda. Kosztuje on 20 zł. Wymiary mamy tutaj 120 na 29 cm. Idealnie on będzie pasował do stylu boho, ale wiecie, co mi przyszło do głowy, jak go zobaczyłam? Żeby zrobić taką imprezę o tematyce takiej rajskiej plaży, takiej egzotycznej wyspy. Dokupić te kubeczki, które mamy w Action w kształcie kokosa, zrobić jakieś koktajle, pokroić ananasa i macie fajną tematyczną imprezę. Znalazłam też nowy zestaw podkładek pod talerze. Tym razem są w kolorze różowym i do tego mamy też taki ładny wzorek. I tak jak reszta tych zestawów, one też są pakowane po 4 sztuki i kosztują 5 zł. Mamy też nową zasłonę prysznicową, jest ona w kolorze białym i do tego ma takie granatowo-czarne wzorki, no świetnie wygląda. Kosztuje ona 25 zł, rozmiar ten standardowy, czyli 180 na 200 i mamy tutaj 12 plastikowych kółeczek. A na koniec znalazłam jeszcze dwa gadżety na dziale dla piesków i pierwsza to jest taka silikonowa mata, która kosztuje 20 zł. Ona ma w ogóle taki fajny wzorek w łapki, świetnie to wygląda i jeszcze ma takie wysokie boki, więc duży plus. Taka mata idealnie Wam się sprawdzi jako podkładka na przykład do kuwety albo podkładka pod miski. Do wyboru mamy ją w kolorze kremowym albo szarym. A na koniec mam dla Was nowy transporter dla zwierząt. Do wyboru był tylko w kolorze kremowym, trochę szkoda, fajny byłby też taki w kolorze czarnym, ale wykonany jest z takiego mocnego materiału i wygląda naprawdę porządnie. Jak widzicie, możemy otworzyć ten transporter od góry, ale też od boku, więc duży plus. Kosztuje on 60 zł, a wymiary mamy tutaj 30 na 30 na 50 cm.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów. W PEPCO pojawiło się sporo nowości na ubraniach. Mamy przepiękne koronkowe bluzeczki. Znalazłam też fajną spineczkę w kształcie kwiatuszka. Pojawiły się też nowe zasłony w bardzo ładnym niebieskim kolorze. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.